Dobra, pokażę Wam, jak oszczędnie, bez folii bąbelkowych i tak dalej pakować figurkę konia, bo większość mówi takie, nie, tylko folia bąbelkowa. No właśnie nie. Stój. <laughs> Znaczy leż, bo ty nie możesz stać. Ej, chwila, bo ja nie mogę jedną ręką. Dobra. Do tego taśma. To tak oszczędnie trochę. Do pudełka dajemy wypełnienie w formie papieru albo czegoś tego, co ma się najwięcej. Ja mam najwięcej papieru do kuchni. Tutaj pakujemy konia. Halo. I do tego jeszcze raz wypełnienie. A wypełnienie jest po to, żeby figurka po prostu w tym nie latała i nie obijała się o ściany i tym podobne. Do tego daję jeszcze liścik. I zamykamy pudełko. Pudełko jest zamknięte. Tak, użyłam pudełek z kawy, bo czemu by nie? <laughs> Są malutkie, fajne. No i paczuszka gotowa. Jeszcze tylko adresówka.